Słuchajcie, widzowie, to ja, Matruner, tylko że w Robloxie, patrzcie, podobny! <laughs> Podobny jak w Minecraft. Szybko zostawiajcie łapkę w górę, a ja zaraz pójdę do mojego przyjaciela Smileslow, ponieważ tam jest. Wbijmy pod tym odcinkiem 8000 łapek w górę. Wiem, że wam się uda, bo to jest mój drugi odcinek z Robloxa, a jest tutaj naprawdę przerażająco. Patrzcie na ten las, na te widoki, na ten krajobraz, a mój przyjaciel Smileslow chodzi gdzieś tam. Ja zaraz do niego dołączę i dowiemy się, co on takiego tutaj robi. Smileslow, gdzie jesteś?
Tutaj, tutaj, Matruner, patrz.
Gdzie, czemu?
Tam jest.
Co ty znalazłeś? Smileslow znalazł jakąś postać.
On coś chce pokazać albo powiedzieć nam.
Czekaj, ale kto to jest ten on? Przecież to jest jakiś szkieletor? Ze skrzydłami? O, spokojnie, spokojnie, szkieletorze. Nic ci nie zrobimy.
On robi.
Smileslow, dlaczego on patrzy się na mnie cały czas? O co mu chodzi?
On chce coś pokazać.
Patrz.
Pokazuje, patrz, patrz. Daję mu znać.
Patrz, kręci się! What? Czekaj, dobra, Smileslow, myślisz, żeby mu zaufać, czy co?
Nie wiem. Widzisz, co ja robię? Patrz.
Nie wiem, no odpalasz pochodnie i gasisz. O Jezu!
Nie.
Czekaj, jak to wygląda creepy. Dobra, nie możemy takich rzeczy robić.
Ło, no jak to wygląda creepy.
Dobra, idźmy za nim powolutku, czekaj.
On chce nam pokazać jakiś siren, sekret? Sirena? Czy coś?
Siren Heada? Nie wiem. O kur... O, broń wyciągnął!
Ej, co on robi?
Uważaj! Spluwę wyciągnął. Czy on przyszedł na polowanie? Na Siren Heada?
A powiedziałeś widzom, że my jesteśmy na świecie, gdzie żyją inne postacie i też jest tutaj Siren Head?
Tak. Właśnie,
I jego brat nawet, jego brat.
musicie o tym wiedzieć, dlatego musimy trochę ciszej mówić, żeby wam powiedzieć, że tutaj jest mnóstwo postaci.
Tak.
Widzicie, jakiegoś kościotrupa spotkaliśmy, który wyciągnął w ogóle spluwę w naszą stronę. Nie wiem, czy widziałeś.
No jest, kieruje do nas, ale on jest dziwny.
Smileslow. Patrz! On idzie chyba na polowanie, ty! Dobra, szybko w krzaki! Chodź w krzaki, się schowamy.
Gdzie? Ale idziemy za nim czy coś?
O, tutaj. Tak, idziemy za nim. Tylko... Wow!
Cześć, strzela!
Strzela! Strzela w coś! O co?
Tam coś idzie, tam coś chodzi.
Patrz! To jest Siren Head!
O, w niego nawala. Ej, odejdźmy, żebyśmy nie padli.
Ogromny. Ty, ale o co chodzi? Czemu on strzela? <gasps> Biegnie tu Siren Head! Nie? Ty, dobra, odpuścił. Dobra, musimy dzisiaj śledzić Siren Heada.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Patrz, tutaj jestem, przyjacielu, na samej górce. Nie, kościotrupie! Nie strzelaj, musimy Musimy za nim chodzić, a nie zwabiać go.
Czemu on strzela, no? Ej, też mogę wyciągnąć broń.
Tak? Pokaż. Dawaj.
Patrz, czekaj, czekaj, ja mam jakąś.
Ciągaj spluwę.
Uwaga.
No, poka.
Uwaga, uwaga. Mam. Patrz, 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 patrz.
Pokaż.
Widzisz?
Wow, jaka giwera!
Jaką giwerę mam.
Ja, tylko panowie, nie strzelajmy. Kościotrupie, nie strzelaj, ty Smileslow też nie, bo musimy dzisiaj zobaczyć.
U.
No nie strzelać!
Jo.
Musimy sprawdzić, co robi Siren Head.
O nie, Siren Head wyczuł, Siren Head, uciekaj, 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 uciekaj.
O, chować się, chować, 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 chować. Pod drzewo, ja za drzewo się schowałem właśnie. Okej.
Kościotrupie, ty nie strzelaj lepiej, bo... Smileslow, gdzie ty pobiegłeś?
Tam nawalam tutaj.
Nie strzelaj, mówiłem!
A dobra, dobra.
Patrz, ja mam latarkę, zobacz. Ale ona kozacka jest, wow! Naprawdę.
Ej, może byśmy kupili tutaj jakiegoś admina, tu może wydać Robloxy czy coś.
Ej. Admina? Nie wiem, czy chciałbyś mieć admina?
Widzowie, słuchajcie, jak wbijecie pod tym filmem 5000 łapek, to ja kupuję admina, wszystko, wszystko.
5000 łapek w górę musicie zostawić, bo tu można dostać admina, patrzcie. Na przykład, nie wiem, animacja coming soon, ale...
Jak Siren Head tu idzie.
Czekaj, weapons, Deagle. O, Deagla wezmę, tak żeby mieć obronę.
Możesz wziąć?
Okej, i proszę bardzo, mamy spluwę. Panowie, po cichutku idziemy... Po cichutku mówiłem, bo Siren Head tu idzie. Zbliża się. Smileslow, mówiłem nie strzelać, musimy sprawdzić, dokąd on kroczy.
To nie ja.
Czaisz to? Dobra, chowajcie się. Kurde, Smileslow, jak ja cię zaraz postrzelę. Pa, pa. O kurde.
A, o, ła, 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 ła.
O masz, o masz, o masz. Ej, nie, bo Siren Heada zwabimy tyle strzałów.
Nie, nie, tylko
Nie możemy tak robić.
no.
Dobra, chodźcie za mną, ja was poprowadzę. Idziemy tym dołem. Idziemy po Siren Heada. I Siren Head na pewno gdzieś tutaj go zaraz ogarniemy i sprawdzimy, dokąd on kroczy, dokąd on chodzi. Nie no, zaraz, słuchajcie, zbanuję Smileslowa normalnie.
Dobra, nie, żartowałem.
<laughs> Chłopie, ja chcę się dowiedzieć, co on tutaj robi.
Chodźmy, chodźmy.
Dokąd, gdzie on ma jakieś, może jakieś legowisko czy coś.
Okej.
Także spokojnie, nie strzelajcie, bo tu już naprawdę trzeba być ostrożnym. Rozglądajcie się dokładnie. Prawo, lewo.
Dobrze, tak jest, szefie.
Gdzie jest nasz Siren Head? A kościotrup, zobacz, idzie z nami. Tylko kim on jest, bo sam do końca nie wiem. O ja.
<laughs> Pierwszy raz go widzę. Tam stoi Siren Head. Chodźmy za nim, obserwujmy go.
Dobra. Ostrożnie, ostrożnie, patrzcie, poszedł tam daleko.
Idziemy za nim, idziemy za nim.
Jakie to bydle jest wielkie! Poszedł, dobra, gonimy, gonimy.
Tylko nie strzelajmy, nie strzelajmy, nie strzelajmy.
Nie strzelajcie, tak, nie strzelajcie, musicie być cicho. Smile, bądź cichutko, okej? Musisz być cichutko.
Okej, okej, będę cicho bardzo.
Dobra? Super, super, patrz. Poszedł tam daleko. Jakie to jest bydle.
Biegnę za nim.
Kościotrupie, stój! Nie biegnij tak blisko, bo on nas usłyszy. Będziemy mieć przerąbany. Panowie, tu szybko do lasu. Przez las, do mnie, do mnie, szybko, szybko, szybko. Okej. Patrzcie, widać jego nogi. Nie strzelaj, mówiłem! Nie strzelaj! A masz!
To nie ja! Ej, to nie ja! To ten kościotrup, to ten kościotrup.
O kurde, jasny. Kościotrup?
No, to nie ja.
Kościotrupie, bo jak ja cię zaraz... Oj, tu pokazał taniec, ty. Pa, pa, co on robi? <laughs> <laughs> Pa.
Co robi?
No pa. <laughs> Kościotrupie. Ty.
Co on robi?
<laughs> Nie wiem, tańczy. Poloneza.
Ojej, jaką fryzura ma.
<laughs> Patrz. Poloneza trzeba zacząć, ty. Nie wyciągnął spluwę.
Polones. No nie.
Nie będę go denerwował, bo on się wkurzy, to nas postrzeli. Tylko nie możemy się do niego zbliżać.
Ej.
To będzie najgorszy pomysł.
Widzę go, widzę go, widzę go. Biegnę do niego, biegnę, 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 biegnę. Jest tam, jest tam, jest tam.
Ale...
Matruner, jest tam, dawaj, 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 dawaj.
SmileSlow, ale... Jest! Widzę go! Tylko zgaś światło! Bo on... Nie!
<laughs> Szybko do niego, do niego.
Nie!
Dawaj, matruner, matruner, chodź.
Kościotrupie, chowaj się! Nie!
A, jak go nawala.
Smile, nie podchodźcie do niego!
Podejdę, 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 podejdę do niego.
Kościotrupie! Nie! Kościotrupie, cię zaraz postrzelę normalnie!
Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę.
O! Masz ty!
A, ej, Siren Headzie, padaj ty.
Dobra.
Ja ci dam.
Siren Headzie, co on robi?
Nie, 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 zostaw mnie.
SmileSlow!
Ej, a.
Nie rób tak!
Uciekaj, uciekaj, nie, nie, nie.
Po co do niego podchodzisz? Patrz, kościotrupie! Zobacz!
Ej, a.
Siren Head goni naszego przyjaciela! Musimy go ratować!
Nie, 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 zostaw mnie.
SmileSlow! Nie, co?
Nie, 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 Siren Headzie, a, nie, on jedzie, jedzie, ała, ała, ała.
Smile, kościotrupie, co się tam dzieje? Wow!
Nie, nie.
Co? Co się stało? SmileSlow, gdzie? Patrzcie, trzymał go w ręku! Chyba... Patrz, poszedł daleko! Ej, kościotrupie, nie strzelaj ty, dziadygo! Porwał mojego przyjaciela! Musisz go uratować, rozumiesz to? Bo jak nie, to cię zaraz tu strzelę i zobaczysz. Poszedł daleko z naszym przyjacielem SmilesLowem. Wow! Muszę go uratować! Kościotrupku, chodź tutaj do mnie. Moi drodzy, szybko zostawiajcie łapkę w górę, bo widzieliście przed chwilą. Siren Head porwał mojego przyjaciela SmileSlow. Poszli gdzieś daleko. Tam, w tamtą stronę! Nie! Ja nie mogę tak zrobić, tylko gdzie ten Siren Head? Gdzie on jest? Nie mam pojęcia. Dobra, gazu, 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 gazu. Szybko, szybko, szybko. Włączam. <gasps> Jest tutaj! Chowaj się! Latarką mu prosto zaświecę w niego, patrz. Poszedł w dół! Zobaczcie na to! Jakie... Co to za miejsce? Ło! Kościotrup poleciał, czy się rozsypał? Nie, na szczęście nie, bo bym został sam, bo Smile został porwany przez chwileczką. Dobra, Siren Heada, musimy go tropić. Musimy sprawdzać, dokąd on chodzi. Co to za miejsce? Kościotrupie. Patrzcie, to jest jakaś jaskinia. Głęboka. Ja nie chcę tam wchodzić. Nie chcę tam wchodzić. Kościotrupie, lepiej odpuśćmy sobie tą miejscówkę. Chociaż tylko bym zobaczył. Nie, dobra, nie wchodźmy tam. Nie strzelaj, kościotrupie, mówiłem, bo będzie przerąbane. Czaisz to? O masz! O, dostał! Stój, stój, w imieniu prawa! O masz! O masz! Kurde, ja nie chcę być z tobą, kurde, w teamie. Gdzie jest mój SmileSlow? Plan jest taki, kościotrupie.
Stój! Ty! Musisz doglądać, gdzie on idzie i musimy za nim iść. Dobra, kościotrupku, chowajmy się, chowajmy się, chodź za mną. Chodź. Patrzcie, mam nowego przyjaciela chyba, kościotrupka. Zostawcie dla niego łapkę w górę, jeśli byście chcieli, żeby on częściej się pojawiał na filmach. Dobra, biegnijmy, patrzcie, Siren Head kroczy, idzie tam. Poszedł daleko, tylko gazu, musimy dwójeczkę włączać, na dwójeczce lecimy, biegiem, biegiem. Okej, mamy pierwszą jakąś... Co? Patrzcie na to! To jest totem Totemy! Patrzcie, Siren Heada! Przecież to jest jego jakiś obelisk, czy co? I patrzcie! Malutki Kościotrupku, zobacz to! Widzisz to? Widzisz? O, i co? Tutaj też? Czekaj, muszę to Coś zgubił! Siren Head coś zgubił. Patrzcie, to jakaś maska jest. Czy mogę ją wziąć? Nałożyć? Nie wiem, ale tu patrzcie, to ewidentnie. Czy według was to jest Siren Head? To? I to? Czy to jest? To są Siren Heady jakieś? Co? O, kościotrup coś pokazuje. Dokąd idziemy? <gasps> Kolejna maska! Patrzcie na to! Jaka przerażająca! To wygląda mi naprawdę na złe miejsce. Dobra, musimy odnaleźć przyjaciela, Smileslowa. Tutaj kolejna! Patrzcie, kolejny Siren Headzik malutki. Dobra, biegnijmy. Kościotrupiku! No gdzie ty mnie chcesz prowadzić, no? Dobra, on chce coś ewidentnie coś pokazać. Widzieliście, że... Tylko nie używaj latarki, bo ci się wyczerpie! I musisz... O właśnie, używać pochodni. Dobra, dokąd poszedł Siren Head? O, rozglądajmy się dookoła. Czy nie ma go gdzieś w tym nad wąwozem tym, gdzieś na tym klifie? Dobra, gazu, na dwójeczkę, dwójeczkę włączaj i gazu. Trupku, zobacz na to! On chyba wywalił całą kolejkę. Nie wiem, albo z góry zleciała. Rozejrzyjmy się, czy nikt nie potrzebuje tu pomocy. Halo? Czy jest tu ktoś? Ktoś potrzebuje pomocy? Czekaj, a może w środku? Dobra, wbijam tam. Kościotrupku, trzymaj mnie za rączkę. O, czekaj, muszę wejść. Czekaj, kościotrupku, bo mi przeszkadzasz. Czekaj, wskoczyć tam chcę. Nie, nie wchodzę, nie dam rady. Ale dobra, mogę tak zajrzeć. Powiedzmy, że nie ma. O, Siren Head idzie! Gazu! Wyrzucaj pochodnie! Uciekajmy! Jakie to jest bydle! Na górę, szybko, na górę! Jest już tuż, tuż! Oddawaj przyjaciela! Zaraz cię strzelę, gościu! Masz! A masz, a masz! Dobra, wow! Co to jest? Jaki on jest ogromny, już jest przy nas! Kościotrupku, uciekajmy! Szybko! Włączaj drugi bieg i jazda! Chowajmy się gdzieś! Gdzie jest nasz przyjaciel Smileslow?
No to jest pytanie, kurczę, musimy go odnaleźć, moi drodzy. Szybko zostawiajcie łapkę w górę. Pamiętacie, 5000 łapek w górę i smileslow kupuje admina na serwerze. Ciekawe, co? Jakieś liny! O, chodź, kościotrupko, on nie przejdzie przez te liny. Nie przejdzie, chodź! On nie da rady przejść przez nie, zobacz. O, czy da radę? Nie, patrz, buguje się. Nie da rady, patrz, podchodzi i nie da rady przejść. <laughs> Ty, jesteśmy uratowani. Patrz, kroka dał przez te liny! O, znowu! Uciekajmy, chodź! Chodź, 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 kościotrupku. Dobra, i teraz tylko gazu, gazu. Spadajmy w ten las, on tutaj nie wejdzie, nie da rady. Nie, no musimy jakąś miejscówkę odnaleźć. Tu po lewej stronie, zobacz, coś jest. Chodź, kościotrupku, biegnijmy, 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 gazu! Siren Head jest tuż, tuż za nami. Co to jest? Czy to jest... O, słuchajcie, to będzie najlepsza kryjówka przed Siren Headem. Moi drodzy, szybko piszcie w komentarzach, co mamy zrobić, gdzie mógł być smileslow, gdzie on mógł się schować. Drzwi, o, tu może się dam radę wcisnąć. O, udało mi się. Dobra, słuchajcie, jestem bezpieczny. Smileslow, gdzie on jest? Okej. Udało, o nie! O, Siren Head jest tutaj. Kościotrupko, musimy się schować. Co to z... Odkryłem jakiś tajny kod. Moi drodzy, widzicie to? To jest jakaś informacja, którą mógł zostawić smileslow. Więc szybko zostawiajcie łapkę w górę, a my będziemy szukali Smileslowa, naszego przyjaciela. Siren Head chodzi po tych kontenerach wielkich. Wow! Dobra, chowajmy się. Kościotrupku, musimy się schować i przeczekać to wszystko, bo inaczej Siren Head może naprawdę zrobić nam coś złego. Moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Chodź, kościotrupku, tu się schowamy, chodź. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnych filmach. Ja razem z moim nowym przyjacielem, Kościotrupkiem, musimy odnaleźć Smileslowa. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa!